Zabliźnianie. Obudził mnie stukot jaskółczych dziobów. W rogu okna własną śliną niczym krwią znaczyły poziomą linię budowy gniazda. Starzeję się. Rejestruję wszystkie psychofizyczne sygnały ze świata. Jakbym chciała zdążyć przed czasem. Biegnie szybciej niż kiedyś. Mam swoje nawyki, rytuały i obserwacje. Potrafię godzinami wpatrywać się w przestrzeń albo w skrawek poparzonej skóry. Parą z czajnika takie niby nic, skłębiona chmura kropel, ostra niczym laserowy skalpel. Gdyby tak, myślę, wszystkie złamania bez nastawiania kości albo wewnętrzne organy bez operacji mogły się zsunąć, zrosnąć, naprawić. Gdyby można dłonią jak gąbką przeciągnąć po zamglonej tafli pnia mózgu, odzyskując kolory. A chora dusza niech zakaże myśleć, rozdrabniać i rozwarstwiać każdy włos wrosły w skalp głowy wspartej na koturnie szyi, by zawieszenie w ciszy pozwoliło narosnąć krok po kroku nowej sieci w pamięci, bez obrazów neurotycznie wpiętych w impulsy. Chciałabym zasypiać i budzić się bez ciężaru pościeli. Starzy ludzie widzieli zmory przysiadłe na piersi. Móc zadzwonić z wiarą, że będzie odbiór po drugiej stronie rodzinnego progu. Wreszcie wejść, gdzie coraz mniej śladów mamy i zapachu dymu przywodzącego ciepło ogniska. Jestem jaskółką. Szukam domu.